Witajcie! Zapraszam Was na dalszy ciąg baśni o latającym kufrze.
Czy zechce pan opowiedzieć bajkę? Spytała królowa. Głęboką i pouczającą, ale taką, z której można się uśmiać, powiedział król. Tak, oczywiście, odrzekł i zaczął opowiadać. Słuchajcie. Była raz wiązka zapałek, ogromnie dumnych ze swego pochodzenia. Ich drzewo genealogiczne, to znaczy duża jodła, z której gałęzie zostały zrobione, było starym drzewem w lesie. Zapałki leżały teraz między krzesiwem a starym garnkiem żelaznym i opowiadały im o swej młodości. Kiedy mieszkałyśmy na zielonych gałęziach, mówiły, było nam jak w raju. Co rano i wieczór piłyśmy herbatę z brylantów. To była rosa, a cały dzień spędzałyśmy w blasku słońca, jeśli słońce świeciło, i słuchałyśmy bajek, które wszystkie ptaszki musiały nam opowiadać. Wiedziałyśmy też o tym, że jesteśmy bogate, bo drzewa liściaste były odziane tylko latem. Naszą zaś rodzinę stać było na zielony strój zarówno w zimie, jak i w lecie. Ale przyszedł drwal i nastąpiła rewolucja. Rodzina nasza rozprysła się. Pień główny otrzymał posadę jako główny maszt na pięknym okręcie, którym miał opłynąć cały świat. Gałęzie rozsyłano w różne strony, a naszym zadaniem jest niecić światło dla mas. Dlatego my, tak wytworne istoty, przebywamy w tej oto kuchni. Mój los jest odmienny, powiedział żelazny garnek stojący obok zapałek. Od chwili, kiedy przybyłem na świat, gotowano we mnie i szorowano mnie. Ja dbam o rzeczy solidne i właśnie zajmuję pierwsze miejsce w domu. Jedyną moją przyjemnością jest po obiedzie, kiedy już mnie wyczyszczą i wyszorują, stać na swoim miejscu i prowadzić rozsądne rozmowy z moimi towarzyszami. Ale z wyjątkiem wiadra do wody, które od czasu do czasu schodzi na podwórze, żyjemy tu wszyscy w czterech ścianach. Jedynym zwiastunem nowinek jest dla nas koszyk. Kiedy wraca z targu, opowiada dużo, ale tak niespokojnie mówi o rządzie i o ludzie. Nawet niedawno jeden stary garnek, słuchając tego, rozpadł się w kawałki. To jest, zapewniam was, prawdziwy liberał. Za dużo gadasz, powiedziało krzesiwo i stal uderzyła o krzemień, tak że posypały się iskry. Chcecie? Urządzimy sobie wesoły wieczór. Doskonale!
Pomówimy o tym, kto z nas jest najwytworniejszy, powiedziały zapałki. Nie, nie lubię mówić o sobie, zaprotestowała gliniana misa. Prowadźmy lepiej rozmowę towarzyską. Ja zacznę. Opowiem wam coś, co każdy z was przeżył, więc się łatwo wczujecie, a to jest bardzo przyjemne. Więc nad brzegiem Bałtyku, wśród buków duńskich... Jak ładnie się zaczyna, powiedziały talerze. To będzie opowiadanie, które się nam z pewnością spodoba. Tak, tam spędziłam młodość w pewnej spokojnej rodzinie. Czyszczono tam meble, szorowano podłogi, a co 2 tygodnie zawieszano czyste firanki. Jakże pani zajmująco opowiada, pochwaliła miotła. Od razu można poznać, że to opowiada kobieta. Taka jakaś czystość wieje z tego. Tak, to się czuje, powiedziało wiadro i podskoczyło z radości. Hop! Aż woda plusnąwszy na podłogę, odpowiedziała plask. A gliniana misa ciągle ciągnęła dalej swe opowiadanie, którego koniec był równie piękny jak początek. Talerze zabrzęczały z radości, a miotła wyciągnęła ze śmietnika zieloną pietruszkę i uwieńczyła misę, bo wiedziała, że tym rozzłości innych. Uwieńczę ją dzisiaj, pomyślała, za to ona uwieńczy mnie jutro. A teraz zatańczę, powiedział pogrzebacz. I zatańczył. Boże, zmiłuj się! Jak wysoko podniósł w górę swą jedyną nogę, aż stary pokrowiec na krześle stojący w kącie pękł ze śmiechu na taki widok. Czy teraz i mnie uwieńczycie? Spytał pogrzebacz. I został uwieńczony. Ach, cóż to za motłoch, pomyślały zapałki. Teraz przyszła kolej na samowar. Miał śpiewać, ale powiedział, że jest przeziębiony i że śpiewa jedynie wtedy, gdy jest zagrzany. Oczywiście były to tylko wielkopańskie fochy. Nie wypadało mu śpiewać gdzie indziej niż u państwa na stole. W oknie tkwiło stare gęsie pióro, którym pisała służąca. Nie było w nim nic szczególnego. Chyba to, że maczono je zbyt głęboko w atramencie, ale ono było i z tego dumne. Jeżeli samowar nie chce śpiewać, to dajcie mu spokój. Za oknem wisi klatka ze słowikiem, który też umie śpiewać. Nie uczył się co prawda, ale na dzisiejszy wieczór musi nam wystarczyć. Uważam za ogromnie niestosowne, powiedział czajnik, śpiewak kuchenny i brat przyrodni samowara, abyśmy słuchali śpiewu takiego obcego ptaka. Czy to patriotycznie? Niechże koszyk rozstrzygnie tę kwestię. Złości mnie to, zawołał koszyk. Złości niesłychanie, że w tak niemądry sposób spędzamy wieczór. Czy nie lepiej byłoby zająć się porządkiem w domu? Każdy wróciłby na swoje miejsce, a ja kierowałbym zabawą. To byłoby coś zupełnie innego.
Dobrze, zgadzamy się, zawołali wszyscy. W tej chwili drzwi się otworzyły. Weszła służąca i wszyscy znieruchomieli na swych miejscach. Nikt nie powiedział ani słówka. Ale po cichu każdy myślał sobie, nawet najlichszy garnek myślał o tym, jak bardzo jest wytworny i że wszystko potrafiłby zrobić. Tak, gdybym tylko zechciał, myślał każdy, mógłbym urządzić naprawdę wesoły wieczór. Służąca wzięła zapałki i rozpaliła nimi ogień. Mój Boże, jakże trzaskały i buchały płomieniem. Teraz każdy widzi, że jesteśmy najważniejsze, myślały zapałki. Jakiż to blask z nas bije, jakie światło! I tak myśląc, spłonęły. Tak, to była piękna bajka, powiedziała królowa. Po prostu byłam w kuchni z tymi zapałkami. Bierz naszą córkę za żonę. Tak, powiedział król. W poniedziałek oddamy ci córkę. Mówili do niego na ty, bo należał już do rodziny. W ten sposób wyznaczono dzień wesela, a w wigilię tego dnia całe miasto było rzęsiście iluminowane. Między lud rzucano ciastka i obarzanki. Uliczni wspinali się na palce i gwizdali i wołali: Hurra! Było to niebywale wspaniałe. I ja chyba muszę pokazać coś ładnego, pomyślał syn kupca. Nakupił dużo rakiet, fajerwerków i sztucznych ogni. Włożył to wszystko do swego kufra i wyleciał z tym w powietrze. Trach! Trzaskało i huczało. Turcy podskakiwali na ten widok z radości, tak, że aż pantofle fruwały im koło uszu. Czegoś podobnego jeszcze nie widzieli. To też uwierzyli, że to Bóg turecki żeni się z księżniczką. Gdy syn kupca wrócił ze swym kufrem do lasu, pomyślał: pójdę trochę do miasta posłuchać, co ludzie o tym wszystkim mówią. Był bardzo ciekawy. Co też ci ludzie wygadywali? Każdy, kogo spytał, opowiadał na swój sposób, ale wszyscy mówili, że to było piękne. Widziałem na własne oczy tureckiego Boga, powiedział jeden. Miał oczy jak błyszczące gwiazdy, a brodę jak wzburzone fale. Leciał w płaszczu ognistym, mówił drugi, a z fałd płaszcza wyglądały cudne aniołki. Tak, pięknych historyjek nasłuchał się syn kupca. A nazajutrz miało być wesele. Potem zaś poszedł do lasu, by wsiąść do swego kufra. Ale co to? Gdzie kufer? Kufer się spalił. Została w nim iskierka z fajerwerków. Podpaliła ona kufer i oto był już tylko popiołem. Syn kupca nie mógł już latać. Nie mógł pofrunąć do narzeczonej. A narzeczona stała cały dzień na dachu i czekała. Czeka tam pewnie jeszcze do dziś, a syn kupca wędruje po świecie i opowiada bajki. Ale te bajki nie są już takie wesołe jak tamta, którą opowiadał o zapałkach.
Niestety przepowiednia o nieszczęściu księżniczki się spełniła. Nasz niedoszły turecki Bóg natomiast stał się bajarzem. Ma przecież dużą w ubarwieniu rzeczywistość. Podobała się wam ta bajka? Do zobaczenia!